Często będziemy w CSS-ie ustawiać kolory, czy to kolory dla tekstu, które, jak już wiesz, ustawiamy właściwością kolor, czy to kolor dla tła, obramowania i tak dalej. Także warto wiedzieć, jak te kolory ustawiać. To znaczy mamy kilka sposobów, jak dodawać wartości dla kolorów. Możemy je dodawać za pomocą nazwy, tak jak to robiliśmy we wcześniejszych lekcjach, czyli na przykład yellow, blue, red, black i tak dalej. Natomiast to nie jest najlepszy sposób. Oprócz tego możemy ustawiać kolory za pomocą kodu heksadecymalnego, czyli szesnastkowego, oraz RGB, czyli nasycenia kolorów red, green, blue, czyli czerwonego, zielonego i niebieskiego. Może to brzmieć trochę skomplikowanie, ale tak naprawdę to jest bardzo proste. Wystarczy, że wpiszesz sobie jakiś konwerter kolorów, wybierzesz interesujący Cię kolor i wkleisz jego kod. Cześć, z tej strony Kazimierz Pin. Witam Cię na kanale ModestProgrammer, gdzie pokazuję, jak nauczyć się programowania i zostać programistą. Możemy przejść do wyszukiwarki Google i wpisać tutaj kolor HTML i tutaj masz mnóstwo takich pickerów, czyli takich aplikacji, które pomogą Ci wybrać odpowiedni kolor. No i tutaj mamy na przykład paletę wszystkich kolorów, no i możemy sobie wybrać dowolny kolor, na przykład taki niebieski. Możemy też tutaj wpisać wartość koloru i też zostanie on tutaj znaleziony. No ale na przykład wybieramy sobie taki kolor niebieski i możemy go tutaj jeszcze nawet dostosować. Tutaj możemy sobie wybrać idealną barwę, która akurat nas w tym momencie interesuje. Załóżmy, że chcemy coś takiego. I pod spodem tutaj mamy jeszcze podpowiedzi. Może ja sobie to powiększę, żeby to było bardziej i lepiej widoczne. Tutaj mamy jeszcze obok podpowiedzi i właśnie w tym miejscu mamy kody dla tych kolorów. Czyli jeżeli chcemy na przykład użyć takiego właśnie jasnego niebieskiego, to kopiujemy sobie ten kolor właśnie zapisany w formacie szesnastkowym i możemy go sobie wkleić na przykład dla tego naszego headera, czyli akurat tutaj w tym miejscu go używamy. Jeżeli teraz zapiszę, to zauważ, że ten kolor tutaj został zastosowany i właśnie za pomocą kodu szesnastkowego. Także jak widzisz, jest to bardzo wygodne. Jeżeli chciałbyś na przykład użyć koloru czerwonego, to najpierw sobie tutaj wybierz czerwony i tutaj po pierwsze możesz sobie go tutaj najpierw w tym miejscu dostosować. Powiedzmy, że chcemy coś takiego i jeszcze tutaj poniżej możesz już tutaj dokładnie wybrać takie nasycenie, jakie najbardziej Cię interesuje. Następnie tylko kopiujesz sobie ten kod razem z tym tutaj hashem. Kopiujesz sobie kod i w dowolnym miejscu możesz go sobie dodać. Dodajmy go na przykład do tej naszej tabeli.
I jak widzisz, tutaj ustawiliśmy taki background, czyli jak widzisz, to jak najbardziej działa. I podobnie mamy dla kodu RGB. Jeżeli chcemy, to możemy go sobie tutaj w tym miejscu skopiować. Czyli najpierw sobie zaznaczamy, który kolor nas interesuje, na przykład taki jasny. I tutaj sobie kopiujemy ten kod RGB. I tak samo możemy go zastosować na naszej stronie. Może znowu dla tego naszego nagłówka wklejamy RGB w nawiasie te wartości, zapisujemy i zauważ, że to zostało również zastosowane za pomocą RGB. Natomiast my RGB nie będziemy tak często używać, natomiast będziemy używać RGBA. RGBA różni się od RGB tym, że możemy tutaj jeszcze ustawić jako czwarty parametr przeźroczystość. Czyli jeżeli tutaj ustawimy wartość 1, to nic się nie zmieni. Natomiast możemy tutaj ustawić wartość od 0 do 1 i to właśnie będzie wartość przeźroczystości. Czyli na przykład jeżeli ustawimy 0.5, to tutaj zauważ, że po zapisie ten kolor się zmieni. Zrobi się to taki trochę bardziej przeźroczysty. Jeżeli tutaj damy wartość na przykład 1, no to jeszcze bardziej ten kolor będzie przeźroczysty. Także dzięki temu kodu zapisane jako RGBA możemy dodatkowo dodawać do koloru przeźroczystość. I tutaj taka ciekawostka, jeżeli ustawiamy wartość, która zaczyna się od 0, to to 0 możemy usunąć i zostawić kropka 1 i to jest właśnie to samo, a krócej po prostu napisane. W Visual Studio mamy dodatkowo taki fajny też taki picker tych kolorów i teraz jak sobie najedziesz na dowolny wybrany kolor, niech to będzie na przykład tutaj ten header, to zauważ, że pokazuje się nam taki właśnie tutaj takie okno, na którym możemy sobie ten kolor dowolnie zmieniać. I tutaj na górze jest od razu wyświetlany format i zauważ, że to zostało tutaj zastosowane. Także najeżdżasz sobie tutaj myszą i możesz sobie tutaj dowolnie zmieniać ten kolor i on od razu jest tutaj ustawiany w tym miejscu, także jest to bardzo wygodne. Dodatkowo, jeżeli chciałbyś zmienić format, czyli nie chcesz, żeby to było RGB, tylko na przykład zapisane szesnastkowo, to sobie tutaj klikasz w tym miejscu i tutaj ci się zmieniają różne formaty. Także teraz mamy zapisany ten kolor szesnastkowo. Także to jest bardzo przydatne narzędzie i z którego ja również często korzystam. Także podsumowując, najlepszą praktyką jest wprowadzanie kolorów za pomocą hexa, czyli szesnastkowo, tak jak tutaj w tym miejscu. Natomiast jeżeli chcesz wprowadzić przeźroczystość, to wtedy najprościej zastosować RGBA, gdzie ostatnią wartością będzie przeźroczystość koloru. Dodatkowo, jeżeli nie wiesz, jakie kolory ładnie będą wyglądać na Twojej stronie, to również możesz sobie wpisać w Google HTML Beautiful Colors i zobaczysz tutaj różne propozycje ładnych kolorów na swoją stronę internetową wraz z ich kodami. To wszystko na dzisiaj. Jeżeli taki film Ci się spodobał, to koniecznie dołącz do mojej społeczności, gdzie również będziesz miał dostęp do dodatkowych materiałów i przede wszystkim bonusów. Link do zapisów znajduje się w opisie pod filmem. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.